Licealistka Ewa, która zaproponowała koledze Markowi randkę w zamian za pomoc podczas kartkówki z matematyki, na przerwie wypatruje chłopaka. Ten nie wie, że dziewczyna go zwodzi, bo w rzeczywistości wcale nie ma zamiaru się z nim umówić.
No.
Chce tylko poprawić słabe oceny.
No a kiedy masz ten test?
No już teraz.
No to w sumie mam teraz łeb, więc mogę się zerwać.
Czyli tak?
Tak, dobrymi patentami trzeba się dzielić.
Boże, jesteś kochany. Dziękuję.
No, jestem.
Dzień dobry, panie profesor.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchaj, to jest moja książka do maty.
No.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Tak, twój telefon, ja ci dam swój.
Mhm. Gdzie idziemy?
W jakieś takie ustronne miejsce.
Dzięki, słuchaj.
Marek jest tak zauroczony Ewą, że chce zdradzić jej sposób podpowiadania przez słuchawkę, o którym do tej pory wiedział tylko on i Bruno. Musi zainstalować sprzęt i wytłumaczyć Ewie, co dokładnie ma robić w czasie klasówki.
To jest słuchawka. To masz włożyć do ucha.
Mhm.
Trzymaj.
Okej.
I tak. To na szyję.
Mhm.
Sobie popraw, o właśnie, telefon. Więc tak, jak ja do ciebie zadzwonię przed lekcją, to odbierzesz tym przyciskiem,
Dobra.
tak żebyś mówiła do mikrofonu, żebym cię dobrze słyszał. I wtedy ci odpowiem na pytania.
A będziesz się znał?
<laughs> Oczywiście, no. Wiesz, z majcy trochę uczyłem się w pierwszej klasie, poza tym mam telefon i tablet, poza tym książka jeszcze jest, więc na pewno dam radę. Możesz być tego pewna.
Nie pożałujesz, że mi pomagasz.
No, mam nadzieję.
Obiecuję ci. Boże, jesteś tak kochany. Dziękuję ci.
No, jestem i nie zapomnę o tym.
Dobra, to do zobaczenia.
No, cześć. Kurde, ta Ewa to jest po prostu super laska i widzę, że jej się naprawdę podobam. Jeszcze jak dzięki mnie poprawi tę majcę, to będzie moja.
Hej, Ola.
No cześć, i jak zgodził się?
Pewnie.
Ewa jest zadowolona, że udało jej się przekonać Marka, żeby podpowiadał jej podczas testu z matematyki. Jest spokojna, że teraz na pewno poradzi sobie z zadaniami.
Marek dzwoni. Tak, jestem. Tak, jestem już w klasie. Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani profesor. Dzień dobry.
Dzień dobry raz jeszcze.
Ej, słuchaj, muszę tutaj usiąść, wiesz, bo poprawiam teraz kartkówkę.
Proszę osoby, które poprawi sprawdzianu, o to, aby usiadły z przodu.
Dzięki.
Mam nadzieję, że przygotowali się solidnie. Mamy 10 minut. Proszę, pytania są trzy.
Dziękuję.
Krótkie i mam wrażenie, że są proste. Więc skończycie to szybko.
Podaj definicję wyrażenia algebraicznego.
Macie 10 minut.
Mhm, okej.
Ewa od razu zaczyna czytać na głos zadania, żeby Marek mógł je usłyszeć i podyktować rozwiązanie.
No, jeżeli musisz, to nie widzę przeszkód, ale czytaj tak, żeby nie przeszkadzać innym.
Dobrze.
A reszta klasy będzie rozwiązywać zadanie numer 1 ze strony 93.
Przepraszam, pani profesor, mam pytanie z innej beczki.
Czyli?
Oblicz wartość wyrażeń algebraicznych dla podanych zmiennych.
Chodzi o to, że słyszałam, że pani klasa ma zaplanowane 3 wycieczki w tym roku, a nam nasz wychowawca nic nie mówił o wycieczkach.
A kwadrat plus 3b minus a razy b.
To musicie zapytać o to pana Małpa.
Ewa dzięki pomocy Marka błyskawicznie rozwiązuje zadania. Cieszy się, że teraz na pewno z łatwością poprawi oceny.
To są tylko plany. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wy chyba macie poważniejsze problemy, na przykład matematyczne.
Dokonaj redukcji następujące wyrażenie algebraiczne. AB razy 10a plus 5b razy 4ba razy 6a plus b.
Proszę. Proszę przepisać zadanie numer 1.
Ok.
Marek podyktował Ewie wszystkie rozwiązania. Dumna z siebie dziewczyna oddaje nauczycielce test i wierzy, że teraz jej problemy z matematyką skończą się.
Skończyłam, pani profesor.
Już?
Mhm.
No nie chcesz sprawdzić? Jest jeszcze trochę czasu.
Nie muszę.
No dobrze, zobaczmy. No zrobiłaś to bezbłędnie.
Naprawdę?
Dostajesz piątkę.
Dziękuję.
Jak tak dalej pójdzie, to nie będziesz miała żadnych problemów matematycznych.
Obiecuję, że nie będzie żadnych.
A reszta klasy może wziąć przykład z koleżanki. Widocznie doszła do wniosku, że należy poważnie potraktować naukę.
Tego jeszcze nie było. Dzięki temu kolesiowi wychodzę na klasową kujonkę i nawet mi się to podoba. Muszę go tak zbajerować, żeby pomagał mi na każdym sprawdzianie.
Marysia, która za wszelką cenę chce zdobyć w szkole popularność, zamierza udawać, że jest dilerką narkotyków, bo myśli, że w ten sposób zdobędzie nowych, fajnych znajomych.
Co jest? Znaczy?
Trzynastolatka chce sprzedawać różne produkty spożywcze i wmówić uczniom, że są to narkotyki.
Zwariowałaś, weź to schowaj. Chcesz, żeby nas wylali ze szkoły?
A tu nie chcesz nic kupić?
Oczywiście, że nie, tylko żartowałem. Nie baw się w to, dziewczyno. Wierz mi, wiem, co mówię.
Ej, ej, ty znasz Ginka?
Tak. Kupuje ode mnie marihuanę, mówi, że mam najlepszą w mieście.
Co? Ty handlujesz dragami?
Jasne, wszystko mamy, już chyba wszystkiego próbowałam. Paliłam kokainę, wciągałam amfetaminę, SLD.
Chyba LSD.
No tak, przecież żartuję, hello, na stafie to się nieźle znam.
Ale super, sprzedałabyś mi coś?
Pewnie, biznes to biznes, ale nie tu, bo nie chcę wylecieć za to ze szkoły.
Okej.
Znasz jakieś zaciszne miejsce?
Chodź.
Marysia udaje przed starszą koleżanką, że zna się na narkotykach i od dawna je sprzedaje. Tak naprawdę nic o nich nie wie, bo nigdy nie miała z narkotykami do czynienia. Wydaje jej się tylko, że w ten sposób zdobędzie szacunek i przyjaźń uczniów.
Hej, to za ile to sprzedajesz?
Wszystko po piątce.
Chyba nie chcesz od niej kupić.
Chcę, a co, coś nie tak?
Nie, wszystko w porządku.
No powiedzmy.
Kokaina też za piątkę?
Pewnie.
Hej, co wy tu robicie?
Ta laska sprzedaje narkotyki.
Serio?
Eko bioorganik. Sama biorę, to wiem, co mówię, zero chemii.
Gienek od niej kupuje.
Okej, ale ja nie mam dzisiaj kasy.
Spoko, zapłacisz jutro.
To ja chcę trochę marihuany.
To ja wezmę kokę.
Dzisiaj jest promocja, dostaniecie z Afryko po tabletce amfetaminy.
Jezu, super.
Może być?
Dzięki wielkie.
Spoko.
Super.
Jesus, nie wierzę. Co ty wyrabiasz?
Staję się sławna.
Tak, a pomyślałaś, jak komuś coś się stanie.
Jak się ma komuś coś stać, skoro to są tylko zioła moje mamy, witaminy i proszek do pieczenia, a dzięki nim wszyscy będą mnie znali, będą mnie zapraszali na imprezy. Będzie super, zobaczysz. Ciebie też mogę w to wkręcić, jak chcesz. Przeczytałam w necie, że dealerzy budzą taki szacun.
Zwariowałaś? Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Nie obchodzi mnie, co mówi Kaja, dla mnie to jest super. Jak to się rozniesie, że sprzedaję dragi, to cała szkoła będzie ode mnie kupowała i będę sławna. Pełen sukces!
To co, idziesz do domu?
No idę.
Dobra, to do jutra, cześć.
No to do zobaczenia, pa.
Po lekcjach Marek czeka przed szkołą na Ewę. Jest pewny, że po tym jak pomógł jej w matematyce, teraz pójdą razem na randkę.
Słuchaj, dostałam piątkę, wyobrażasz to sobie, czasami mega łatwo działa się nabrać.
Tymczasem dziewczyna nie ma zamiaru się z nim spotkać.
Słuchaj, to jest spoko, ściąganie na słówko po prostu genialne.
Spodobało jej się jednak, że dzięki niemu dostała piątkę i zamierza dalej wodzić chłopaka za nos.
No tak, to co, czas nauczyć.
To babka z biologii powiedziała, że będzie mnie jutro pytać. Muszę dzisiaj zakuwać. No chyba, że mi pomożesz.
No dobra, pomogę ci.
Poważnie?
No.
To słuchaj, jutro biologię mam na drugiej lekcji.
Okej, pomogę ci. To co, idziemy?
Kurde, ale moja babcia jest chora. Muszę do niej jechać.
No ale chwila, przed chwilą mówiłaś, że musisz zakuwać.
No bo chciałam u niej zakuwać.
A co z kinem?
Pójdziemy jutro, obiecuję.
Jutro.
No Jezu, to jest moja babcia, no zrozum cię. Proszę.
No dobra.
Jesteś kochany, to pa.
Cześć.
Z tego Marka to niby taki geniusz, a kupuje każdą ściemę, jaką mu zapodam. Wystarczy, że obiecam mu głupią randkę i od razu robi wszystko, co zechce. A moja babcia ma 1,80 m wzrostu i prawie 40 cm w bicepsie. Niezły frajer z tego Marka.
Marek jest zawiedziony, że Ewa nie dała się zaprosić do kina. Nie ma jednak zamiaru odpuszczać.
Jest sprawa.
Przed szkołą znajduje go jego kolega Bruno.
Stary, słuchaj, no jutro mam klasówkę z chemii, także na drugiej lekcji musisz być gotowy.
A, na drugiej lekcji. Właśnie na drugiej lekcji akurat nie mogę.
Jak to nie możesz?
No bo się umówiłem z Ewą.
Jak to się z nią umówiłeś?
No będę jej podpowiadał na biologii.
Stary, nie dość, że wszystko wygadujesz, to stary jeszcze mi wystawiasz dla niej? Szopie, jak nie zostanę pałę, no.
To się kurde poucz.
Wiesz co, sam się poucz.
Ja pierdzielę, nie poznaję gościa. Razem to wszystko wymyśliliśmy. Miała to być totalna tajemnica, a on? On wygaduje wszystko pierwszej lepszej lasce. I do tego jej woli pomóc, a nie mnie? Kolesiowi totalnie odbiło.
Następnego dnia Marysia przychodzi wcześniej do szkoły. Wieść o niej i o tym, że tanio sprzedaje narkotyki, rozniosła się już wśród gimnazjalistów.
Tak, co? No mam, ale cii.
No dobra, chcę coś kupić.
Chodź. Wybieraj. Marihuana, kokaina, amfetamina, LSD.
Uczniowie wmawiają sobie, że przyprawy i witaminy, które sprzedaje ich nowa koleżanka, odurzają ich, bo nie znają się na narkotykach i nie wiedzą, jak naprawdę powinni się po nich czuć.
Marihuana to zioło, nie?
To, kurde, no, to pachnie jak bazylia.
No to się nie znasz. Pewnie do tej pory paliłeś tylko jakiś chemiczny szajs z ulicy. Ja mam prawdziwy, biologicznie czysty towar.
No to po ile to?
Za piątkę.
No dobra, raz się żyje, spakuj mi trochę.
Tyle wystarczy?
Daj jeszcze trochę.
Hajs. A ty?
No mnie w sumie też daj. A ja na razie dzięki.
Na pewno nie chcesz?
Na pewno. A bibułki masz?
Okej. Nie, tylko papier kolorowy. Czemu pytasz?
Nie, pytam, czy masz bibułki do skrętów. Co ty nie wiesz, co to jest?
No jasne, że wiem, tylko sobie jaja robię, ale nie, nie mam.
Dzięki, na razie.
Pa.
Na razie.
Mówię wam, dałam wczoraj to.
Uczennica, która wczoraj kupiła od Marysi zioła, myśląc, że to marihuana, dzieli się wrażeniami z kolegami. Ich rozmowę przypadkiem słyszy Barbara Gruszka.
Ale w sumie trochę się boję, no bo to w końcu marihuana.
Nie, ale to jest czad, istny czad. Dużo w życiu próbowałem, ale nigdy nie narkotyki.
Kochani, przepraszam bardzo, ale o czym wy rozmawiacie?
Tak wymieniamy tylko luźne uwagi co do
Wczorajszych lekcji naprawdę były bardzo ciekawe.
Kochani, przecież wyraźnie słyszałam, że rozmawiacie o narkotykach.
Przysłyszała się pani.
No nie wydaje mi się.
No, proszę pani.
Pani dyrektor?
Tak?
Przepraszam, można prosić na chwilę?
Słucham.
Wydaje mi się, że znowu w szkole mamy dealera narkotyków.
Skąd takie podejrzenie?
Właśnie słyszałam rozmowę uczniów.
Ktoś sprzedaje w szkole narkotyki?
Nie!
Nie.
Naprawdę.
No przecież widzę, że kłamiecie.
Nie.
Nie? Dobrze. To chodźmy do gabinetu, bardzo proszę. Panią też poproszę, dobrze? Chodźmy razem. No więc, kto sprzedaje narkotyki?
Nikt.
Nikt.
Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego, że to nie są żarty.
No to nie są żarty, pani dyrektor.
Słuchajcie, bo za chwilę stracę cierpliwość. Mam wezwać do szkoły waszych rodziców? I im łaskawie powiecie prawdę?
Nie, no. Rodzice nie będą potrzebni.
Dobrze. W takim razie zadzwońcie po swoich rodziców, powiedzcie im, żeby przyszli do szkoły, bo kryjecie dealera.
Nie, dobra, pani dyrektor.
No to taka dziewczyna z pierwszej D gimnazjum.
Dobra, mów już.
Moja klasa.
No, jak nazywa się ta dziewczyna?
Maryśka Madej.
I wszyscy od niej kupowaliście narkotyki, tak?
Nie, ja nie kupowałam.
To znaczy tak. Jakie narkotyki?
No, ona ma tam wszystko.
Marihuana, amfetamina, heroina, kokaina, LSD.
Dobrze, dobrze. Jeszcze dzisiaj chcę widzieć w szkole waszych rodziców, tak?
Ale powiedziała pani, że jak powiemy, kto sprzedaje, to nie będzie trzeba ich wzywać.
Nic takiego nie mówiłam. Mieliście odwagę kupować narkotyki, to miejcie odwagę przyznać się do tego swoim rodzicom. A teraz proszę na lekcję. Już.
To co, pomożesz mi na chemii?
Tymczasem do szkoły przychodzą Marek Kozioł i Bruno Wasiak. Chłopcy wczoraj pokłócili się, ponieważ Marek obiecał dzisiaj pomóc w ściąganiu Ewie, a nie Brunowi, z którym wspólnie wymyślili sposób ściągania na podsłuch.
Cześć, co tam? Nic, lipa strasznie.
Gorąco.
Czekaj.
Wściekły na kolegę Bruno nagle zauważa, że pod szkołę podjeżdża Ewa. Dziewczynę przywozi przystojny młody mężczyzna.
Zapraszam, drogą pannę.
Dziękuję.
To co, kochanie, widzimy się wieczorem?
Pewnie. Na pewno dzisiaj znowu dostanę piątkę, będziemy świętować.
Super, nie mogę się doczekać. To co, tam gdzie wczoraj o 18:00?
Ja też. Pewnie.
To pan.
Cześć.
Do jutra.
Pa. Hej. Co tam u ciebie?
Bruno chce jak najszybciej powiedzieć koledze, że dziewczyna, której ten pomaga w nadziei, że się z nim umówi, wodzi go za nos, bo tak naprawdę już spotyka się z kimś innym.
Zejdź z niej.
Ale poważnie.
Chłopie, odwal się od niej, dobra?
Dobra, słuchaj. Nie chcesz mnie słuchać? Okej. Momencik. Proszę, sam zobacz.
Pewnie. Na pewno dzisiaj znowu dostanę piątkę, będziemy świętować.
Super, nie mogę się doczekać. To co, tam gdzie wczoraj o 18:00?
Pewnie.
To pan.
Cześć.
Do jutra.
Widzisz, stary? Zrobiła z ciebie kretyna.
Możesz za chwilę pokażę jej, co o niej myśli.
To już poczekaj, poczekaj, spokojnie. Chodź, chodź na chwilę. Słuchaj, mam lepszy pomysł. Zemści się na niej.
To znaczy?
No to znaczy, co znaczy? Mówiłeś mi rano, że będziesz jej podpowiadał biologii, tak?
No tak.
No to jej podpowiedz w ten sposób, żeby cała klasa zmieniła z niej bekę, rozumiesz?
No, w sumie.
No.
W sumie to nie jest zły pomysł.
No właśnie.
Dobrze, tak zrobimy. Ale ze mnie kretyn. Laska od początku sobie ze mnie jaja robiła, a ja łykałem jej wszystkie kłamstwa. Jeszcze dla niej prawie wystawiłem najlepszego kumpla. Ale dobra, tak się zemszczę, że laska pożałuje, że w ogóle przyszła do tej szkoły.